Witam Państwa, gościmy w domu pana Ernesta Brylla, dyplomaty, poety, pisarza, dramaturga, tłumacza, tekściarza. Witam serdecznie.
No dziękuję, dziękuję. W ogóle zaczął pan od dyplomaty. A gdzieś tam daleko, daleko było, był poeta. A w psychice ludzi w takim odbiorze raczej jestem bardziej chyba piszącym wiersze, piosenki i tak dalej. Dyplomatą mi się zdarzyło być przez nieszczęsny moment w moim życiu, tylko tak.
Dziękuję za ten wstęp i dziękuję za gościnę. Przyjechaliśmy do, tutaj do pana, żeby troszkę tego bogatego życia otrzymać od pana, żeby pan się podzielił tym życiem, które zabierzemy do Częstochowy i podzielimy się z naszymi widzami.
A wy nie macie w Częstochowie bogatego życia? Ja jak przyjeżdżam, naprawdę, to ja tak patrzę, Częstochowa jak Częstochowa, no takie miasto jak większość tych, trochę może nawet bardziej nastroszone, bo, bo to ja ich rozumiem, ciągną te pielgrzymki główną ulicą, to może się znudzić. Ale przychodzę, jak się idzie pielgrzymką, to się inaczej widzi. Przychodzę do tego klasztoru, kaplica ładna, ale nic specjalnego, taka sobie średniej klasy, powiedziałbym, i w sztuce, czarna i jednocześnie jest coś niebywałego. I nie tylko ja to widziałem, ale czasami byli ludzie zupełnie z zewnątrz, mówili, coś tu jest. Właśnie co tam jest.
Geniusz miejsca, tak, to prawda, to są, to są lata tych pielgrzymek, ludzkich łez, cierpień, historii Polski.
Ale właśnie, ale historii, ale to, to, to ma, ja rozumiem, i historia Polski była, chociaż Matka Boska powinna zapłakać nad tymi różnymi ślubami i przyrzeczeniami, no ale to ona jest wytrzymała, ale jest coś innego, co mnie interesowało. Właściwie jak tam ludzie idą. Z czego to wychodzi? Ta, z czego to wychodzi ten specjalny nastrój? Z czego jest to, że jak ja tam jestem, to tak jakby jestem zupełnie inny w ogóle, tak trochę.
Że ludzie idą i że tam nagle jak, jakby czują się razem. Chociaż przed chwilą w pielgrzymce jeszcze wzajemnie sobie wadzili. To mnie interesowało zawsze.
No, yy, wydał pan książkę o pielgrzymowaniu z panem Świertokiem.
No tak, nawet, nawet jeżeli o tym mówić, to są tak. Ale to nie wynikało z tego, że miałem specjalnie y, pomysł. Pomysł się zrodził potem, zresztą Świertok, dwie, dwie książki zdecydowanie o pielgrzymkach. O tym, czym jest pielgrzymką. I, i to wierszy, bo, bo mnie interesowało. Ja umiem tylko pisać niestety wierszem. Gdybym ja umiał inaczej, to byłbym kim innym, ale ja umiem patrzeć tylko takie, jak widzę. Ale mnie interesu-, interesowało tam, jak ci ludzie idą. Bo wiecie, pielgrzymka polska to jest trochę inna niż pielgrzymka europejska. Europejskie pielgrzymki do Jakub, świętego Jakuba w Compostelo czy inne są na ogół takie, że ludzie schodzą się pojedynczo, zdążają i tuż przed celem zaczynają się po prostu, no bo jest ciasno i łączyć w grupy. I tam się idzie pielgrzymką, patrzy się samotnie na góry, gdzieś się coś w gospodach spotyka tych pielgrzymów, potem się idzie dalej, idzie się tą drogą, tamtą drogą, sam. A nasza jest taka, nasza jest taka, powiedziałbym nawet brutalnie tłumna. Otóż zbierają się ludzie, niby są razem i wychodzą, no zazwyczaj ja to tak widzę, to tak trochę jest. Idzie na przedzie, ktoś niesie taki megafon, tu śpiewają, tu przewodnik pielgrzymki, zazwyczaj ksiądz, tu mówi to, to, to się modlimy, tu idziemy, tu śpiewamy i wszyscy idą z taką dumą, ruszają, idą. Duma jest jakby taka, że idą i coś w świecie zmienią, że coś w sobie zmienią, coś się tu musi stać, bo jak nas jest tak dużo i tak tłumnie ruszamy. No ale przychodzi pierwszy etap pielgrzymki, drugi etap. Pielgrzymki u nas nie idą tymi głównymi drogami, przynajmniej dawniej szły bocznymi, więc jest kurz. W kurzu żadnych widoków, nic się nie widzi, idzie się w kurzu, w takim w kurzu, w zaduchu, bo się robi powoli zaduch. Tu ktoś popycha, tu ktoś wlazł nam na pięty, myśmy komuś wleźli. I ja myślę, że w ludziach zaczyna się Rosnąć pomimo tego, że idą w pielgrzymce, no są wkurzeni po prostu na siebie, na innych. Zaczyna się to rozpadać, ta jedność. Bo ona była trochę sztuczna, jak wychodzili. Trochę za bardzo nadęta. Rozpada się. I jak ja mówię, bo u mnie, dla mnie to jest ważne, i to w tych moich książkach, które wydałem, jest, są te przeprośne górki. Dla każdego kierunku. Dziwna sprawa. Jest jakieś miejsce przed ostatnim etapem. Ludzie tam siadają, jedzą te swoje różnego rodzaju produkty, jaja na twardo dawniej jedli, myją się, przebierają i spowiadają. Ale żeby się spowiadać, oni już wiedzą, że muszą się wzajemnie przeprosić. Stąd jest ta przeprośna górka. Ja myślę stąd, nie dlatego, że my tam idziemy, że my przepraszamy Matkę Bożą i tak dalej. To ona i tak, a tak wie, jak my jesteśmy. Ale tam my przepraszamy siebie. I nagle tworzy się inna wspólnota. Bo nie można siebie prze, kogoś przeprosić. Ten ktoś nas przeprasza. Ja napisałem taki wiersz, że my mamy tak jak uświnione jakby skrzydła. Samemu ich nie możemy oczyścić. Ktoś musi nam pomóc, a znowu jemu ktoś. I następuje nowe połączenie. Na tych przeprośnych górkach jest inna atmosfera. To sprawdzałem, mówili mi różni ludzie. I potem idą w ostatnią drogę. Tam czasami się jeszcze pokłócą, ale to nie jest to same. Idą po co? Przynajmniej ja tak widzę. Idą i stają tłumnie przed tym obrazem. Obraz jest trochę dziwny, bo Matka Boska, to kiedyś mnie zwróciła uwagę moja żona, że ona nie ma twarzy młodziutkiej matki, jaką była młoda matka z Jezusem. Nawet Ostrobramska ma jakąś taką twarz młodą. To jest twarz już takiej kobiety, no, która już tak swoje, swoją młodość jakby przeszła. Jest zatroskana tak.
Dojrzałą.
Dziwną ma twarz taką, która fascynuje. Fascynuje zupełnie i ludzie stoją tam. Ale ludzie są razem. Ale jak są razem? Są razem, ale każdy z nich jest i osobno, i razem z nimi. Bo nie można stać przed nią osobno, nie będąc razem z innymi. I nie można być razem z innymi w pielgrzymce, jeżeli się nie stoi również jakby osobno. To jest ta dziwna, mnie fascynuje tajemnica pielgrzymki, jak i tajemnica chyba naszego życia. Tego, że No nie ma tak. O, powiedział, Jezus powiedział tak. Jeżeli dwóch albo trzech zbierze się w imię moje, będę z wami. Nie powiedział jeden. Bardzo często w moich środowiskach takich artystyczno-intelektualnych, takich innych, jest takie mówienie, no ja nie mogę, ja nie mogę już z tym kościołem, z tym tłumem, z tym księdzem i ja bym chciał, czy chciała, tak na polu stanąć i tak bezpośrednio z Bogiem. No ewentualnie w małej kapliczce, dawniej był modny ksiądz Tischner, skądinąd wielki człowiek, ale gdyby to Tischner, a nie ten po prostu ksiądz, który wkurza głupim kazaniem mnie i tak dalej. I ja się nad tym zastanawiam, bo to we mnie też tak było i wielu, wielu z nas. Dlaczego powiedział, jeżeli dwóch albo trzech? Bo najpierw my musimy się utrzeć ze sobą. Otóż ja jestem nie bardzo w porządku, on jest nie bardzo w porządku. Złościmy siebie. Jak popatrzymy na dzieje apostolskie, to jest dokładnie, dokładnie to, no, ta, ta słynna scena y, y, z Ewangelii, kiedy on przychodzi do Galilei. Mówi, spotkamy się w Galilei, już po zmartwychwstaniu. Oni już zaczynają rozumieć, że on zmartwychwstał. Idą do Galilei i tam jego czekają. I on przychodzi, niosąc rybę w ręku. Dlaczego? Bo on wie, że oni nic nie zrobili. Tak czekali, że nie zapalili ognia, że każdy siedzi osobno, że niby próbowali złowić jakieś ryby, ale im nie wyszło. I on mówi, zapalcie ogień, tu macie rybę, weź na... E, z, zbierz się, spróbuj e, złowić te ryby, przygotujcie coś. Zdumiewające. Na ukochanego mistrza, w ukochanym miejscu, symbolicznym czekają. I tam też tak jest. Tak żeśmy chcieli przyjść i tu musimy się przełamywać. Przełamywać i to jest najważniejsze, co moim zdaniem się staje. O tym były moje y, takie jakieś te książki, gdzie są wiersze i o tym, jak ludzie idą. No, na przykład ktoś idzie i mu się ziścił, ziściło to, co on prosił. Poza tym trzeba ogarnąć w pielgrzymce jedną rzecz, nadmierną patetyczność i uroczystość. To się właśnie przez ten kurz, pot, zranione nogi, to się, to się tak wyciera, tak niweluje. Ale jest taka, że trzeba, trzeba przemówić jakimś specjalnym słowem do Matki Boskiej. No nie, bo no przecież wypada. Tak jak do urzędu. Przychodzimy wielkiego.
Że, że my musimy, nie wolno nam, że musimy tak, musimy tak. Jest takie zdjęcie, Świertok zrobił i to był jedyny wiersz, który pisałem dokładnie do tego zdjęcia. Dziewczynki, która ma taki, taki właściwie plakacik, gdzie jest narysowana Maryja straszliwie krzywa, zezowata, ale tak jak to dziecko widziało. I ja miałem takie wrażenie, że pewno nie pozwalali jej w ogóle tego rozwinąć, no bo to jakoś hańbi no, tą uroczystość pielgrzymki. Ale tuż przed tym, jak bo ci pielgrzymi ruszają, niektórzy prawie biegiem tam do tego, ona też rozwinęła i pędzi. Ja myślę, że to właściwie najprawdziwszy jest obraz tego, co ciekawe właśnie, że oni, że oni nagle kończy się patetyczność i oni biegną jak do matki, biegną jak do, do kogoś, kto może coś im powie, albo nic nie powie, przy kim można pomilczeć.
Tak się zastanawiam, bo pan mówi o, o duszy narodu poprzez pielgrzymowanie i pan to tak opisuje i, i czuje. Szuka pan tych obrazów duszy narodu w tej pielgrzymce, w drodze, nawiązując do obrazów biblijnych, ale również naszych pielgrzymki na Jasną Górę, ale nie tylko na Jasną Górę, tylko w ogóle pielgrzymowania, czyli takiej drogi do kogoś. I pisał pan wiersze, właśnie tutaj do, o tym wierszu pan wspomniał w książce, którą wspólnie z panem Świertokiem państwo wydaliście. Zastanawiam się, czy taka duża forma jak dramat powstałby? Nie myślał pan o tym?
Nie ma sceny do tego dramatu najpierw. Wie pan, dramat to jest osobna sprawa, ona, ona wymaga pewnego rodzaju pragnienia. Wielkie dramy, pragnienia ludzi. Wielkie dramaty greckie powstawały z wielkiego pragnienia ludzi, którzy oglądali. Oni nie chcieli dowiadywać się czegoś nowego. Oni, Antygona czy Edyp Król, to było na nowo obejrzenie mitów, jakby to, co ich konstytuowało. Oni chcieli na, zobaczyć nową argumentację, nową, nowy sposób dyskusji między Kreonem a Antygoną, kto ma rację, nowe podejście do tych racji. Ja myślę, że czegoś takiego jeszcze u nas nie ma. Zresztą może, może w ogóle nie ma. Może w ogóle nie ma. Chciałbym, ale to by było raczej oratorium. To by musiało być związane z muzyką. Raczej tak to widzę. Ale pan mówił, że to ja aż Staram się pokazać życie, jakby badać życie, no, no tego, w czym jestem, mojego, mojego narodu, mojej ojczyzny, mojego społeczeństwa. Na pewno tak, bo ta pielgrzymka jest w jakiś sposób metaforą. Tak jak my wyszliśmy, jak opowiadałem, ale my właściwie cały czas jesteśmy w pielgrzymce. I teraz mnie pan uświadomił, że przecież od czasów ślubów króla Kazimierza i od czasu właściwie tej powstania, no, wielkiej legendy Częstochowy po odparciu Szwedów, zaczął się okres tego kraju, który już ruszył w pielgrzymkę. Bo on już nigdy, jeszcze były takie chwile, ale potem już się to sypało. Kończyła się jakby dawna Rzeczpospolita, ta od Kochanowskiego. Szlachetne zdrowie, nic się nie dowie, jak osmakujesz, a się popsuje, gdzie były różne problemy, ale nie było, nie było problemu, że nagle jesteśmy chorzy, bo nie ma kraju. To powiedział Mickiewicz. Prawie tym samym wierszem, używając Kochanowskiego. Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten każdy się dowie, kto cię stracił. I cała już ta droga jest drogą w pielgrzymce.